Siemanko, z tej strony Bella i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Ze mną jest Vito.
Yo, siemanko, z tej strony Vito.
I witamy was dzisiaj w gierce w Robloxie. Nazywa się ona Airplane, czyli samolot. Będziemy tutaj w samolocie lecieć samolotem. Gierka jest podobna właśnie do kempingów i tych innych gierek. Mam nadzieję, że filmiki gierka wam się spodobają. Jeśli tak, to zostawcie 20 tysięcy łapeczek do góry, subskrybujcie kanał, dzyndzolcie dzwoneczki i wpadajcie na bellastyle.pl po brokatowe, piękne koszuleczki. I ja też mam plecaki i worki do szkoły, chciałabym tylko przypomnieć. No, więc dobra, lecimy. Jesteśmy teraz na lotnisku i musimy iść, Vito, do odpowiedniego miejsca, które nas przeniesie, wiesz, do samolotu.
No to idziemy.
Czyli musimy iść na przykład do tej bramki, pójdźmy.
Ale ona się skończyła, Bella, i ty weszłaś w tym momencie, jak był koniec.
No! No to dawaj jeszcze raz. Pa, idą sekundy i można iść.
No, o, teraz można do niej wejść.
Dawaj, Vito, patrzcie, jesteśmy już, weszliśmy do tej bramki, teraz sobie czekamy. Ja siedzę tutaj z przodu z gościem podobnym bardzo do ciebie. A co ty masz jakąś inną twarz?
Nie, bo to jestem ja.
No myślałam, to jak ty jesteś człowieku z tyłu?
No nie, to jestem ja.
To ty, a koło mnie gościu podobny siedzi do ciebie.
Nie, no to jestem ja właśnie.
Ale ty, Vito, ściemniasz, nie wiem, o co ci chodzi.
No co, no patrz, no wyglądam tak samo przecież.
Nieprawda.
Prawda?
Dobra, słuchajcie, my tutaj sobie siedzimy i czekamy na nasz samolot. O, uwaga, chyba nas przenosi do tego samolotu.
Chyba przyleciał już.
Ja jestem teraz ciekawa właśnie waszych tutaj, czy wy byliście już, leciliście samolotem. A ja się trochę zamotałam.
O, ja mam swoje siedzenie.
Ja mam F7.
J10.
Gdzie są F-y?
Gdzie jest J? Gdzie są J?
Halo? Gdzie są F-y? Ej, no, musimy znaleźć, słuchajcie, nasze miejsce.
O, tu jest C, A, B, C, D,
G, H. Ej, halo. A tu chyba muszę iść tutaj, dobra.
E,
Znajdźmy może siódemkę, tak będzie szybciej.
H, O, J, 10.
A, B, C, C, ej, no, D.
O, idę, idę. Dobra, jestem. Siedzę na swoim. Hehe. Ja siedzę na swoim.
Tu jest H od razu. Bella, znajdź, proszę cię, szybko te miejsce. A nie.
To tam, gdzie jest G, Bella, jest F.
Nie, patrz, tu są jakieś inne miejsca.
Tam, gdzie G jest F.
To nieźle.
Tu z lewej masz F.
Patrz. O, tu jest. Patrz! 7! 7! A, dobra.
<laughs>
F7? Chyba tak. Dobrze! Okej, mówi do nas kapitan, że możemy właśnie eksplorować nasz tutaj samolot. Więc po co nam kazali tutaj siadać, skoro możemy sobie chodzić i patrzeć po tym samolocie.
No nie wiem, ja już siedzę. Ja siedzę tu przy silniku ogólnie.
No i ja właśnie jestem ciekawa, jak dużo razy wy lecieliście samolotem, więc dajcie mi znać teraz w komentarzach, a ja wam zaserduszkuję te właśnie odpowiedzi. Ja leciałam, jeśli licząc powroty, to chyba 6. Vito więcej razy.
Nie wiem.
Tak, bo ty...
Ja może 5.
Nie, więcej razy ode mnie latałeś, Vito.
Bo ja nie wracałem później, to ja leciałem 5 razy.
Nieprawda, jak ty ze mną sam leciałeś 6, jeszcze poza tym, ten.
Nie, ja leciałem 5 i nie wracałem raz.
Nie, nieprawda.
I zostałem gdzieś.
Dobra, kapitan... Tak, i nie wróciłeś. Kapitan prosi nas, abyśmy siedli właśnie na swoje miejsca, bo będą turbulencje.
O! Turbulencje!
Nie, Zaczyna się!
Aaaa!
I my też byliśmy w samolocie podczas turbulencji, ale one nie były duże, ale Vito bardzo się wtedy bał, już wam to mówię.
Turbulencje! O nie! Nie! Były ogromne. Ja myślałem, że samolot spadnie.
Okej. Dziękuję bardzo, kapitanie, że nas ostrzegłeś, a ty dziękujesz nam, że my byliśmy grzeczni, że tak powiem. <laughs> Byliśmy grzeczni, siedliśmy na swoje miejsca. Na razie tutaj się nic nie dzieje, więc ten...
O, będą snaki.
O, będą znaki, bo słuchajcie, nie wszyscy pewnie z was lecieli samolotem, ale często tutaj stewardessy jadą z takim wózeczkiem i właśnie są różne smakołyki do kupienia i tak dalej.
To ja idę. No. O, ja biorę spadochron i wyskakuję.
I patrzcie, mamy na przykład kanapki, nie musieliśmy ich widocznie kupować, tylko dostaliśmy je.
Gdzie one są?
No masz pod dwójką sandwich Vito.
A, mam sandwicha. O, idzie pani z tymi.
Okej, idzie pani, zobacz, patrzcie, ona niesie kanapki, które my już dostaliśmy.
Siema. Siema, no. O, ja chcę na tym się przejechać. O, proszę mnie popchnąć tam.
Tutaj coś czerwonego jest, więc nie wiem.
Proszę mnie tam popchnąć.
Nie, KittyBella, tylko nie pliska, tylko nie, Vito, postaraj się, bo ja tutaj już przeczuwam, że... Oho, nie czuję się zbyt dobrze po zjedzeniu tej kanapki.
Oho. Oho, Bella, to chyba ze... Jak ty tu jakieś ośmiornicę miałaś, ty?
Ej, ej, to było z majonezem? Ja jestem uczulona na majonez.
Majonez. No widzę, jakieś kropki ci wyskoczyły na nogach.
O nie. Kropki? Jak to kropki?
No.
Ej, ta stewardessa mówi, że potrzebujemy właśnie znaleźć mój bagaż z lekami i musimy znaleźć.
O ja. Medicine.
Dobra, ja też, słuchajcie, u góry chyba pod siedzeniami.
Ale gdzie to się szuka? Mam nożyczki. Chcesz nożyczki?
A co ja z nożyczkami zrobię, Vito?
Nie, może ci coś obetnę.
Vito, weź, proszę cię, szukaj.
Ale ja nie wiem, gdzie jest twój bagaż, człowieku.
Ej, no ja też nie, więc szukam wszystkie, wiesz.
Tutaj z przodu nie ma, więc...
Te miejsca nad siedzeniami klikam.
Tu mam nożyczki tylko.
Mieliśmy minutę, teraz zostało 40 sekund. Dobrze, że gościu... O! Vito YouTube znalazłam. Okej. A, czyli pewnie przecież mój ten powinien być nad moim siedzeniem, ale wiecie co? Ej, to nie moja.
Nie, tu są jakieś kody.
20 sekund, no weźcie, bo ja nie mam robuxów, żeby się odrodzić.
No Bella, ale ja nie... Ale ja nie wiem, gdzie to jest, bo tu ja przebiegłem cały samolot i nie ma.
Hej! Dlaczego to na mnie padło?
Nie wiem.
Halo?
Bella, ja przebiegłem cały samolot i nie ma.
Ej, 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 ej. Ej, halo, halo!
Znalazłem tylko nożyczki.
Nie otworzyłeś wszystkich tych, bo widzę, że one są pozamykane.
Jakbyś chciała. Aha, bo tu się otwiera te.
No to ty szybki jesteś, a co ja mówiłam właśnie?
Oh my god.
No?
O, ktoś znalazł.
Znalazł? Dziękuję ci, gościu!
Kubadam, Kubadam.
No! No było naprawdę blisko, zostało już tylko kilka sekund, widzicie?
No. Nie wiem, gdzie on to znalazł.
Vito mi nie pomógł, to na pewno było nad moim siedzeniem, tylko ja po prostu nie mam orientacji w terenie.
Bo ja szukałem, ale ja nie znalazłem.
Okej! Dzień dobry, passengerze.
Coś tam, coś tam, nic nie rozumiem. <laughs>
Okej, czekaj, zobaczmy. Okej, musimy znowu usiąść i mamy się cieszyć z dalszej podróży, więc siądźmy.
Dobra, lecimy dalej. Gdzie jest moje J? O, nie zdążyłem usiąść.
Ja poszłam gdziekolwiek, poszłam do was po prostu, bo ja nie...
Ja nie usiadłem i co teraz?
Ja też nie usiadłam, będziemy szukać po prostu najwyżej swoich miejsc.
O, dobra. O, już ciemno się zrobiło.
Ale ja nie idę. Ja nie idę na swoje miejsce, bo ja ich po prostu nie mogę znaleźć.
Coś jest noc już.
Ale dobra, znalazłam. Okej, dobra, to siadam.
On do nas mówi w nocy, żebyśmy wyprostowali swoje nogi, bo ta podróż właśnie będzie długa, ona będzie parę godzin, więc ja nie wiem, gdzie my lecimy tak naprawdę.
A, mamy jeszcze parę godzin. Jeszcze parę godzin mamy. Na luzie. Do Ameryki. Chyba.
Może, albo na jakieś wyspy dalekie.
O nie!
Nie, turbulencje!
Pioruny jakieś!
Ej, ciemno!
Co to? O nie, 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 nie.
O, chyba, patrz!
Ty, Bella, bo ty mnie
Nie ma energii, Vito, nie ma prądu!
Co? Jak to?
Musimy to jakoś naprawić, Vito!
Dawajcie prąd.
Tylko czy oni to... Patrz, ja wszystko mówię normalnie, nie wierzę w to.
Co jest w prawym skrzydle?
Okej. Co jest w prawym Co jest w prawym skrzydle?
Ej! Tu jakiś jest Bella, ktoś jest tu na prawym skrzydle.
Halo? Pokażcie go! Wow!
Co to jest?
On mówi trzy kropki! O, o.
Tak. Jaki on straszny.
Ty? Nie?
You will not...
Przetrwasz!
Wow!
Co? Kto nie przetrwa? O, o.
Co to? O nie, jakaś dziwna muzyka.
Snakesy?
Coś czerwonego.
Snakesy? Dlaczego jest czerwono?
Uważaj, Bella, biegają tu! O nie!
Kto snakesy?
Zaraz mnie pogryzą, no, snakesy!
Patrz! Dobrze ta dziewczyna mówiła!
Oh my god!
O, o, one będą zabierać nam Ej, Vito, patrzcie!
One mi zabrały trochę życia już! Skąd tutaj są węże?
To on chyba je tutaj zesłał.
Oh my god.
Może zrobił jakąś tu niewielką dziurę i je tutaj wpuścił.
Jak mi dużo życia to zabrało w ogóle.
A ej, ty masz odrobinę właśnie mniej ode mnie. Co my teraz mamy zrobić? No tutaj wszędzie są te snakesy.
O nie, jakąś dziewczynę zjadły tutaj.
Naprawdę? O! Ty mówisz, że musimy iść do restroomu.
A, jakiś restroom jest otwarty.
Okej, dobra, tylko gdzie on jest? Halo, bo te tutaj, wiecie, latają.
Nie wiem, który właśnie.
Ten?
Uważaj, bo ci gryzą.
Nie, nie gryźcie mnie! Hej!
Tutaj jest na zielono.
Gdzie?
Ja wszedłem, jest na zielono jeden.
Ty wszedłeś?
Tu.
Jest, dobra. Okej, schowałam się.
<laughs> Jest toaleta, dobra.
O, jest kibelek, jest fajnie.
Udało się.
Dobra, ten gościu poszedł za nami.
Jesteśmy w trójkę tylko.
Mam nadzieję, że ta dziewczyna tu przyjdzie i znajdzie.
No właśnie, chyba nie, bo już się zamknęło.
O nie, właśnie jest na czerwono. Dobra, za jedną sekundę co się wydarzy. Uwaga, mam nadzieję, że te snake'i tutaj nie wejdą. Co się dzieje?
Trzech nas tylko zostało.
No to było bardzo straszne.
No nieźle.
No nieźle. Okej, musimy tutaj to przedyskutować, co się wydarzyło i tak dalej.
No to dyskutujmy.
I co zaraz będzie jeszcze, bo ja nie wiem.
Ja muszę tu coś zrobić, także odwróćcie się.
A dobra, to się odwracam.
<laughs>
Słuchajcie, na razie nie podsłuchujmy i tak dalej. Ani ja nie będę wąchać, bo tu różne rzeczy mogą się przydarzyć.
A, już, dobra, już, załatwione.
Co tak, Vito, cicho?
No bo ja tak cicho to zrobiłem.
Aha, no to nieźle, to dobrze, Vito, ale coś czuję, że to było nie za ciekawie.
<laughs> O, było ciekawie bardzo.
<laughs> Nie, dobra, coś się ściemniło, nie wiem, o co chodzi.
Tak. Okej, wyszliśmy.
Wyszliśmy stamtąd kiedy? Okej, ale patrz, zrobiło się jaśniej.
No nie wiem, nie wiem.
Patrz, no widzisz?
A, power is back, dobra, dobra.
Jest prąd już z powrotem, więc ja sobie... Aha, na byle jakie siedzenia się nie da usiąść, no nieźle. Okej, snake'i uciekły.
No uciekły, uciekły. Ale co ten kapitan, czemu on nic nie działa w tym kierunku?
Także bardzo dobrze. Co nie? Ej, a co z tą?
No nie ma jej tam, nie ma, nie ma.
Patrzyłeś? Prawe skrzydło to tutaj jest chyba przód, co nie?
Tak, nie było. Nie. Tak, tak.
Nie ma? Nie ma jej? Nie ma tej osoby.
Nie ma, nie ma.
Patrz, jest kapitan, jest kapitan. Okej, ma dobre wieści dla nas i złe.
O, i złe.
Co będzie pierwsze?
Nie wiem, ja chcę złą chyba pierwszą.
Uwaga. Ja chyba chcę pierwszą. Pierwsza?
Dobra, jest. To, że wróciła energia, no tak wiemy, jest prąd, jest jasno.
No to wiemy, my to widzimy przecież.
Super, zauważalne. A zła? Co się stało z...
No właśnie, jaka jest zła.
Jaka jest zła?
Oho.
Ej, co?
O nie, nie mamy tlenu!
Nie mamy tlenu? Ej, zabraknie tlenu?
O nie, wypadną maski, wypadną maski.
Jak to? Maski, maski, maski!
Moja maska jest tutaj.
Ej, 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 a moja?
Mam, ja mam swoją.
A ja mam? Ja też mam, zobaczcie, tak wyglądamy. Ale patrzcie.
<laughs> Jak pisze, że jestem jego najlepszym youtuberem po angielsku. <laughs>
<laughs> No co? Może umie, ale dlaczego? Co on się zresetował? Czy o co tutaj chodzi?
Nie, on nie wziął maski. Bo to chyba były tylko dwie.
Aha! No widzisz? Patrz, widzisz? Te maski nam uratują życie, póki oni ustabilizują ten tlen.
O nie, zostaliśmy tylko we dwójkę.
No widzisz, on się poświęcił, on chciał dla ciebie napisać, że jesteś jego ulubionym youtuberem.
Ale nie, bo ja wziąłem swoją maskę, a ty wzięłaś jego, Bella. Znowu prądu nie ma.
Wiecie co? To było niezłe, że nad każdym siedzeniem nie wypadły te maski, tylko jakieś trzy albo dwie.
O nie. O nie.
Strasznie za mało, za mało zdecydowanie. Ale dobra. Co ty, Vito?
Co, ja mam jakąś bombę, Bella?
What is this? Jaka bomba?
No mam jakąś bombę na sobie.
Okej, to wygląda faktycznie jak bomba.
Weź to, zabierz, o, zabierz to ze mnie.
Jak mam ci to zabrać?
Nie wiem.
Nie. Dobra, co mamy robić? Co mamy robić?
Nie wiem, nie wiem.
Dajcie jakieś podpowiedzi, co tutaj się wydarzy. Może myślmy. Jakie everyone, jak nas tutaj jest tylko...
Calm down, calm down.
Dobra, spokój, spokój, tylko spokój nas uratuje. Okej, miałeś nożyczki!
Tutaj, tutaj są nożyczki, dawaj, dawaj.
Miałeś nożyczki.
Tu są.
Musimy coś właśnie znaleźć, żeby co? Żeby to...
Dawaj, kliknij, dobra.
Okej, znalazłam scissorsy. Ja tak na nie mówię, ale patrz, nie mogę ich wziąć.
No i co teraz?
Aha!
Nie wiem, tnij któryś.
Słuchajcie, zawsze, ale... Okej, red czy blue?
No Bella, wybierz któryś.
Teraz wypiszcie w komentarzach red czy blue. Vito, ja nie mogę kliknąć!
Czerwony, czerwony, dawaj.
Nie mogę kliknąć!
No to odsuń myszkę do tyłu.
A!
Bella, no coś ty.
Jakie emocje! Okej.
Ale ty, Bella, nie <laughs> jesteś niezła.
A! No bo ja się bałam, Vito. Ej, ona cyka, ona cyka!
Nie mogę. No to dzięki.
O.
Ale masz fart, dobrze wybrałem, że czerwony.
Wow, widzieliście? Ja zawsze się cieszę, jak ja widzę w ogóle to w filmach i ja zawsze też zgaduję, bo oni tak się zastanawiają.
Ja jestem dobry. I ty zawsze zły zgadniesz.
Nieprawda, no przecież teraz zgadnęłam dobrze, powiedziałam.
Prawda? Ale to ja powiedziałem, żeby czerwony.
Wcale nie, ja zawsze chciałam czerwony.
No ja powiedziałem, żeby czerwony ciąć, tak.
Nie, ty niebieski, bo twój ulubiony to niebieski.
<laughs> Ale powiedziałem, żeby ciąć czerwony, to słychać.
Ale i tak bym wybrała czerwony. Oh my god, jak się zestresowałam, naprawdę. Te emocje są dość duże, ale dobra. Nie mamy nadal tlenu? O co tutaj chodzi?
Look for the and check if everything is okay.
Musimy znaleźć załogę.
Dobra, okej.
Okej, szukajmy załogę i sprawdźmy, czy z nimi jest wszystko okej.
Szukajmy, szukajmy.
Vito poszedł tam do tyłu, ja idę tutaj.
O, ja znalazłem, ale z nimi nie jest za dobrze.
Kogo znalazłeś?
Bella.
Stewardessy?
No, ale on im nie jest za dobrze.
Okej, dobra, poczekaj.
Musimy kapitana, ten.
Ej, one są nieprzytomne.
Idę do kapitana, idę do kapitana, dawaj.
Tak, musimy ich tutaj, kapitana zawiadomić, ale ogólnie to gdzie ty poszedłeś?
Dawaj, dawaj ze mną. W drugą stronę.
A tam!
A tam skaczesz.
Ja już idę tutaj.
Okej, dobra, ale ten samolot jest wielki. Powiem wam, że nigdy nie chodziłam po samolocie.
Tylko ja nie wiem, jak się tu dostać. It's locked.
Co jest zamknięte? Dlaczego to wyjście jest zamknięte?
No kapitan jest zamknięte.
On powinien być troszeczkę czasem otworzony.
Coś się w środku dzieje.
A słyszysz coś, czy co?
Może być w jakimś niebezpieczeństwie.
Jest w kłopotach. O nie! Okej, potrzebujemy kod.
A kod jest gdzieś. We need to find. Ja wiem, widziałem gdzieś kod w ogóle.
Okej, jeśli znajdziemy kod, to otworzymy te drzwi.
Ja gdzieś widziałem i tam się gdzieś wpisywało coś, czekaj.
Ale gdzie widziałeś ten kod? Tutaj w środku?
Tak, nie, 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 tu na końcu gdzieś widziałem chyba.
Tu gdzieś siedzi? Okej, dobra, widzicie, jak tutaj trzeba non-stop chodzić po tym wielkim samolocie.
Tutaj jest 8455.
I tu wpisać.
Ale gdzie go wpisać? Nie, pewnie u kapitana.
Patrz, tu jest chyba...
8455, tak?
No tak, chociaż tutaj też jest jakieś coś.
Dobra, to ja idę, idę, idę. A weź spróbuj kliknąć na ten kod. Może. Podejdź do niego i spróbuj go wziąć.
Klikam. Nie, łapka się nie zmienia. Zmienia się!
No jak to nie właśnie?
Tak, znalazłam kod.
Widzisz?
I teraz może nam się pokazać miejsce, gdzie mamy to wpisać.
Dawaj, dawaj. Dobrze ci to powiedziałem, bo znowu byśmy nie trafili. <laughs>
8, 4, 2, 3, Vito.
Co? Nie, 8455 było chyba.
No chyba jesteś niepoważny!
No Bella, patrz, jest... <gasps> Tu jest ten potwór, uciekaj!
To jest ten potwór! O nie, patrzcie, jakie on ma pazury!
Ja! Oh my god!
Ej, ale tam się coś dymi! No nieźle, jakieś guziki!
No. Bo my przez chmury lecimy chyba.
Ty?
Co? A co my, jak my nic nie zrobiliśmy?
Zapłacisz mi za to, ale co się tu wydarzy? O co ci chodzi?
Co?
Okej.
But you're not. No ja nie wiem, o co mu chodzi.
Zaraz zobaczymy, bo on nas tutaj straszy.
Jak my nic nie zrobiliśmy, człowieku.
No dobra.
Jak ty nas tutaj przyprowadziłeś?
No nie ma nas za dużo, jesteśmy tylko we dwójkę.
No właśnie.
I co? Dwóch na jednego?
I co z tego?
To nie jest...
To jest niemożliwe!
To faktycznie jest niemożliwe.
I co teraz?
Gościu, gościu, wyłaź stąd.
No, uważaj sobie.
To jest...
Nie. And now it's time.
It's time to...
O nie!
Nie! To jest czas tutaj!
Uciekaj, uciekaj od niego, może Bella ucieka od niego.
O nie, uciekajmy, to co? To on teraz będzie nas gonił?
Czekaj. Nie wiem, nie wiem, zobaczymy.
O. See you in the afterlife.
See you in the afterlife. Ej, coś on tu robi w ogóle?
Patrzę, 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 czy on znika?
Zniknął.
Czyli zobaczymy się jakby...
Po śmierci już.
Po śmierci.
Niby.
O nie! Ale nie możemy do tego, Vito, dopuścić.
No nie, ja chcę. O, wszedłem tutaj.
Więc wtedy się dzięki temu się nie zobaczymy.
Panie kapitanie, proszę się obudzić.
Kapitanie, no dawaj, obudź się!
Dawaj, a jak nie, to ja będę tutaj sterował.
Jest nieprzytomny?
Czekaj, ja będę sterował.
Nie bądź nieprzytomny!
Ja będę sterował.
Halo, halo!
Ej, Spada, spada.
Ej, samolot spada! No mówiłam właśnie, dlatego tak się dymi, bo on, wiecie...
Co musimy zrobić? Czekaj. Nie, to przez chmury lecimy.
Ale wiecie, on w ogóle nim nie steruje.
Co mamy? We need to find the autopilot button.
Button, autopilot button.
Ojejku, a który to może być?
Patrzcie, jak tych buttonów jest mnóstwo.
Klikaj wszystkie.
Klikajmy, klikajmy. Click everything.
Click everything, tak.
Tak, klikam.
Dawaj, ja z tej strony, a ty z drugiej.
Okej.
60 sekund. Dobra, dopiero teraz.
O nie, a teraz dopiero się klikają.
Tak. Okej, jeszcze raz.
Ja, zdążymy wszystkie?
Nie wiem, Vito, ale ja klikam.
Ja klikam też wszystkie.
Staram się bardzo.
Nie wiem, czy my zdążymy wszystkie kliknąć.
Okej, tu nie. Wiecie co, bo tutaj są no, takie turbulencje jakby i ciężko się to klika.
Są turbulencje, tak.
Halo, halo.
Dobra, ja już jedną stronę.
Jest!
Jest, jest! Ja znalazłem!
Znalazłeś guzik! Super!
Woohoo!
Bardzo dobrze! No nieźle, dużo ich powciskałeś, Vito.
I co, lecimy teraz na autopilocie?
Cieszę się. Tak, chyba na autopilocie.
Chyba tak.
Dobra, zrobiliśmy to ekstra i uratowaliśmy ten samolot.
We did it! Woohoo! Samolot!
Więc chyba on się nie rozbije, ale my...
Ale fajnie, że we dwójkę zostaliśmy w ogóle.
Tak, ale to niezły.
Very crazy flight, I just want to be home. O, ja chcę już do domu, Bella.
Ja też, Vito, bardzo chcę do domu.
Ja już chcę do domu polecieć.
Nie chcę już takiej więcej przygody.
Wylądować na dachu naszego domu.
Okej, teraz musimy znaleźć telefon.
<laughs> A, jest tam na końcu.
Telefon był tam na końcu. Okej, i zadzwońmy po pomoc.
Dobra, lecimy, lecimy.
Chyba tutaj też przebiegnę, co nie? Tak, bo to się na końcu tam łączy wszystko razem ze sobą.
Tak, tak, tak.
Dobra, ten telefon był po tej stronie.
Był tutaj gdzieś ten czerwony, kliknij go.
Okej, mam telefon. Nie musiałam nawet, bo wystarczyło, że do niego podeszłam.
A, dobra, super.
Okej, mamy tyle samo Vito HP. Co się teraz wydarzy?
Dzwonisz.
To my nieźle wyglądamy. Hello, we need help.
Halo. <laughs>
Nasz kapitan jest nieprzytomny.
Nieprzytomny.
Don't worry. Okej, <laughs> chciałam powiedzieć, kobieta z tego lotniska, ona nam pomoże. Oni chyba przejmą tego autopilota i pomogą nam.
Tak, czy nam jest dobrze?
Tylko coś trzeba z tym kapitanem, Vito, zrobić, bo on nie może być taki.
Nie, nic nie trzeba z nim zrobić.
Okej, tak, oni zlokalizują nas i przejmą kontrolę.
Dobra, i przejmą kontrolę, jest elegancko.
Ej, myślałam, że ktoś tutaj trzeci się pojawił przed chwilą, a to był po prostu tylko mój ogon. No to nieźle.
A, jeszcze ostatnie zadanie. Someone needs to keep the plane on track.
Jakie zadanie?
Dobra, to ja idę.
Dobra, to ty idź.
Ja chcę, ale idź, chodź ze mną.
Dobra, idę.
Find someone to sit on the co-pilot. Dobra.
Tak, jest przecież obok.
Idziemy, idziemy, idziemy. Uuu, ja będę pierwszy. Ja biegnę pierwszy u siebie.
Kto będzie pilotował?
Ja chcę.
Ja chcę!
Ja chcę.
Ja chcę.
Ja chcę.
Ja chcę, Vito.
Ja chcę.
Ja będę.
Ja jestem pierwszy w ogóle u mnie.
Ja będę.
Ha!
Dobra.
Siedzę! <laughs>
Specjalnie tak powoli niech. A niech ten Vito coś ma z tego wszystkiego. Niech popilotuje tutaj.
O, lecę!
Ale trzęsie, ale trzęsie, weź się postaraj.
No ale dobrze pilotuję, popatrz.
Dobra. Okej. Uspokajasz mnie, Vito?
Tak, tak, ja na spokojnie tutaj to ogarnę.
Wszystko jest dobrze?
Patrz, jak ja lecę.
Dobra. Halo, pilocie. Halo. Ej, co się dzieje?
O nie!
Ta postać się tu pojawiła!
Nie, tutaj... Weź go, Bella! Bo on mi przeszkadza, a ja nie mogę pilotować.
Ale Vito, nie mogę z nim nic zrobić. To powróciło tutaj.
Zabierz go, zabierz go!
Patrz, ja tylko mogę chodzić, nawet go nie mogę tutaj pacnąć ani nic.
Zabierz go stąd. Muahaha!
Mohohoho.
<laughs> Że jesteśmy śmieszni.
My jesteśmy śmieszni? My nie jesteśmy śmieszni, my jesteśmy przerażeni teraz.
Jak writen?
Okej.
Nic nie jest writen.
To było nasze przeznaczenie, wiecie, że my się znaleźliśmy.
Nie, nieprawda, ja tu kieruję dobrze.
Musimy Oho!
O, moja ostatnia szansa.
Vito, musimy oszukać przeznaczenie.
Crash this plane and we will rule the underworld for other. Nie, nie ma takiej opcji, ja nie rozbiję tego samolotu.
Nie ma opcji! I stąd!
Nie, nie crashuję go. Ja musiałem wybrać Bella.
O co? Naprawdę?
Tak.
O, o. Co teraz się dzieje?
No i nie wiem właśnie, czy nam się uda.
Ty niby uratowałeś ten samolot.
Czyli są tutaj dwie opcje chyba wyboru i dwa zakończenia, tak mi się wydaje.
Tak, są dwa zakończenia. Jesteśmy słabi. Dlaczego jesteśmy słabi?
No właśnie, nie wiem.
Co się teraz stanie? Okej, ostatnim razem go...
Okej, to nie jest ostatni raz. To nie jest ostatni raz, jak go widzimy.
A to nie jest ostatni raz. Dobra, on chyba znika i się bardzo cieszy. Co się teraz wydarzy?
Muhahaha.
To jest bardzo, wiecie, podejrzane.
Let's go.
Okej, no tak, faktycznie to znikło.
Dobra, może wylądujemy teraz, może się uda.
Ale, uwaga.
Wait, he said it was not the last time we see him. No właśnie, to nie, że nie ostatni raz go widzimy.
Co on miał na myśli?
No nie wiem, nie wiem właśnie.
Dajcie znać w komentarzach, co on mógł teraz mieć na myśli.
<laughs> Dobra, nieważne. Lećmy do domu.
Lećmy! Lećmy do domu. A czy ja mogłabym gdzieś...
A mi się chce wymiotować w ogóle już.
Vito, przestań.
Juhu!
Dlaczego? Co?
Szczęśliwa muzyka, udało się!
Naprawdę? Ej, to ja jestem bardzo ciekawa, jakbyś wybrał tą opcję, że jednak go nie...
Victory! No, że rozbicie, to byśmy rozbili pewnie samolot.
No nie wierzę, to przecież byłoby takie poddanie się.
Nie wiadomo. Jeżeli chcecie zobaczyć inną część u mnie na kanale, <laughs> zostawcie u Belli łapkę w górę i dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście to zobaczyć.
Aha, wiedziałam, wiedziałam. Wiedziałam. No, była to szybka akcja z tym samolotem, no ale wiecie, szybko trzeba działać w samolocie, jak takie rzeczy się dzieje. Ale trzeba być opanowanym, a ja tutaj troszeczkę nie byłam opanowana, ale dobry kabel wybrałam.
No, ty panikowałaś. Nie, to ja wybierałem kabel.
Ja też wybrałam, więc mam nadzieję, że filmik wam się spodobał.
<laughs>
Jeśli tak, to zostawcie 20 tysięcy łapeczek do góry, a wtedy pojawi się kolejny film na moim kanale. Wpadajcie na bellastaj.pl, a my się widzimy niedługo w kolejnym odcineczku.
Pa, pa!
Pa, pa!